Kuba, przede wszystkim witam w G K S-ie Katowice. Przeprowadź nas przez te ostatnie dni, bo chyba te rozmowy między tobą a klubem toczyły się dość dynamicznie.
Tak, no dzień dobry wszystkim. No te rozmowy, tak jak mówisz, przebiegały dosyć, dosyć dynamicznie. Tak naprawdę w kilka dni dopięliśmy wszystkie, wszystkie szczegóły. No i cieszę się, że, że jestem już tutaj z wami.
Jak wspominasz mecze przeciwko Gieksie? Bo trzeba przyznać, o czym też przed chwilą przypomniałeś, że z poprzedniego sezonu możesz mieć całkiem niezłe.
No tak, no w pierwszym meczu udało mi się, się zdobyć bramkę dla poprzedniego zespołu na, na remis w końcówce meczu, więc, więc na pewno to było, to było udane spotkanie pod tym względem. W kolejnym, z tego co pamiętam, to, to chyba nie grałem. No ale teraz już jest nowe rozdanie i mam nadzieję, że będę strzelał bramki dla Katowic.
Jak twoim zdaniem możesz pomóc G K S-owi Katowice już na boisku?
No myślę, że moim doświadczeniem na, na boiskach Ekstraklasy czy pierwszej ligi będę starał się, się pomóc zespołowi. Wiem, że, że zespół też dobrze funkcjonuje, więc muszę się wdrożyć, poznać wszystkie zasady. No i mam nadzieję, że, że wszystko skończy się pozytywnie.
Czy fakt, że już w trzeciej kolejce jedziemy do Łodzi na mecz z Widzewem, jest jakąś dla ciebie dodatkową motywacją?
No ja się skupiam na razie na, na, na pierwszym meczu, jaki będzie, a, a wiadomo, że jakaś tam dodatkowa nutka emocji na, na stadionie na pewno będzie, ale to taki, to dopiero jest przyszłość, więc na razie skupiam się na tym, co będzie w najbliższym pierwszym meczu.
Czy miałeś okazję poznać już kogoś z szatni wcześniej, z szatni G K S-u wcześniej?
Tak, kiedyś dzieliłem szatnię z, z Lukasem Klemensem w Olimpii Grudziądz i, i z Sebastianem Milewskim. Mieliśmy tam okazję się chwilę poznać, jak był, był na testach w moim, mojej drużynie, ale no tak z większością zawodników znam się z boiska, też kilka meczów ze sobą przegraliśmy, więc, więc myślę, że proces aklimatyzacji nie będzie ciężki.
Pierwsze wrażenie z Katowic?
No ja wczoraj wieczorem dopiero przyjechałem, jak już było ciemno, także dzisiaj, dzisiaj cały dzień na, na testach medycznych, więc dużo jeszcze nie zwiedziłem, ale słyszałem same pozytywne opinie od ludzi, którzy tutaj mieszkali lub mieszkają, więc, więc jestem znowu pozytywnie nastawiony.
Dziękuję bardzo.